Cześć, witajcie w Akademii Edukacji IQ. Dziś przed nami kolejna porcja zwrotów, które wykorzystasz, pisząc maila w języku angielskim. Jeżeli zastanawiasz się, jak sformułować uprzejmą prośbę, zostań z nami, wskażemy Ci, jak to zrobić. Możesz zacząć od Could you please let me know if, czyli czy mogliby Państwo dać nam znać, czy. Na przykład Could you please let me know if you need help, co przetłumaczymy jako czy moglibyście Państwo dać nam znać, jeżeli potrzebujecie pomocy. Pisząc wiadomość, powinniśmy rozpocząć od wskazania powodu, dla którego piszemy. Dobrym sposobem będzie rozpoczęcie od Would you be so kind as to, czyli czy byliby Państwo tak uprzejmi. Na przykład Would you be so kind as to send us the documents, co oznacza, czy byliby Państwo tak uprzejmi przesłać nam dokumenty. Dobrym sposobem na skierowanie prośby do naszego adresata będzie I would be most grateful if you could, czyli byłbym, byłabym wdzięczna, gdybyście Państwo, na przykład I would be most grateful if you could reply to my previous email. Byłbym, byłabym bardzo wdzięczna, gdybyście Państwo mogli odpowiedzieć na mój poprzedni e-mail. Jeżeli prosisz o potwierdzenie jakiejś informacji, możesz też wybrać znacznie prostsze rozwiązanie i rozpocząć od We would like to know, czyli chcielibyśmy wiedzieć. Na przykład We would like to know if you received the invitation to our meeting, czyli chcielibyśmy wiedzieć, czy otrzymaliście Państwo zaproszenie na nasze spotkanie. Możesz też wykorzystać zwrot We would appreciate it if you could, co oznacza bylibyśmy wdzięczni, gdybyście Państwo mogli. Na przykład We would appreciate it if you could write us a recommendation. Bylibyśmy wdzięczni, gdybyście Państwo napisali nam rekomendację. Nawiązując do poprzedniej korespondencji, możemy rozpocząć with reference to our previous correspondence, I would like to, czyli w nawiązaniu do naszej korespondencji chciałbym, chciałabym. Na przykład with reference to our previous correspondence, I would like to ask a few more questions regarding the purchase, co przetłumaczymy jako w nawiązaniu do naszej dotychczasowej korespondencji chciałabym zadać jeszcze kilka pytań dotyczących zakupu. Pilnie oczekujesz na odpowiedź na Twoją poprzednią wiadomość? Zacznij od I would like to kindly remind you my email below, czyli uprzejmie przypominam o moim poniższym mailu. Jeżeli piszesz z propozycją zorganizowania spotkania, nic prostszego. Zacznij od Could we possibly arrange a meeting, czyli czy moglibyśmy umówić się na spotkanie. Zwracasz się z prośbą o przesłanie ważnych dla Ciebie danych? Rozpocznij Would it be possible for you to send me, czyli czy mogliby Państwo wysłać mi. Na przykład Would it be possible for you to send me all the necessary forms, czyli czy moglibyście Państwo przesłać mi wszystkie niezbędne formularze?
Nieco mniej uprzejmą, ale za to znacznie bardziej stanowczą opcją będzie I would like to make an urgent request for, czyli chciałabym w trybie pilnym zwrócić się o, na przykład I would like to make an urgent request for clarification in this regard, czyli chciałbym, chciałabym w trybie pilnym zwrócić się o wyjaśnienie w tej sprawie. Czy nasze wskazówki były dla Ciebie przydatne? Jeżeli tak, sprawdź nasz kolejny film, w którym znajdziesz kolejne przydatne zwroty. Nie zapomnij o zasubskrybowaniu naszego kanału i wciśnięciu dzwoneczka. Dzięki temu nie przegapisz naszych kolejnych filmów. Pamiętaj też o sprawdzeniu informacji o naszych kursach. Odwiedź naszą stronę internetową, nasz profil na Facebooku oraz na Instagramie. Cześć!